Witajcie, z tej strony DarkSirNobody, a to jest kolejny odcinek Mistrzów Minecrafta i Magii. Jak się okazuje, ten system e, tak jakby trochę nie działa. E, zorientowałem się po dłuższej chwili, więc niestety dzisiaj będziemy musieli... A, tuż to, dzisiaj będziemy musieli sobie jednak odpuścić. E, I niestety zrobić coś innego. Wymyślić coś innego na ten e, system. O matko, ale syfu narobiło. Spróbujemy te, z tym systemem dwa razy szybszym. Nie jestem przekonany, czy to wystarczy, dlatego że to nadal jest pół minut, pół sekundy, a nie tik. To nie jest tak, tak dużo. Okej, okej, tam widzę, że coś się wylało. To przydałoby się... Kurczę, teraz wywiałem sobie wszystko w kosmos. Weźmy sobie jakąś randomową dynię. Bo tam widzę jest tylko chyba jedno źródło. O, przydałaby nam się druga randomowa dynia, no nieważne. Nawet trzecia. Ja to jak sobie nie trafić. Randomowe dynie trzeba stawiać jednak na podparciu, ale tak, tutaj jest tylko, był tylko jeden klocek wody źródłowy, więc tu nie ma problemu. Trafiło nam się, trafił nam się świat, który ma jaskinię, więc przy jaskiniach naturalnie jest trochę więcej tych surowców. Tak, teraz musimy stąd wyjść. Bardzo fajnie. O! Zablokował mi się klawisz. Nie naciskam, a działa. Myślałem, że to już jest błąd na naprawiony dawno, dawno temu, ale jak się okazuje, nie tak zupełnie. No i nic, nie będę się sobie męczyć palca. I tak sobie się stąd wygramolimy. No, jest ok. Teraz tak, to już nam zostało opróżnione. Chodźmy do domku.
I tak, żeby zrobić e, serwo, serwo. Zobaczymy to trochę, to signalum serwo. Myślę, że będzie trochę lepsze. Do tego potrzebny nam signalum ingot, a do tego potrzebny nam signalum blend, blend, czyli silver, copper i bucket of redstone. Tak, bardzo ciekawe. Weźmiemy sobie bucket, jeden zwykły. Weźmiemy sobie copper, trzy zwykłe. I weźmiemy sobie silver, jedno zwykłe. Tak. Pure iron. Bardzo ciekawe. Ok. Więc tutaj o, muszę sobie stanąć bliżej. To mamy na szczęście to zapełnione, więc, więc jak najbardziej mamy tego trochę. Dobra, teraz to wypadałoby spulweryzować. I nam tego wyjdzie dosyć sporo, więc nie musimy się tam jakoś strasznie obawiać. E, właśnie. Tak, cztery sztuki, więc wystarczą nam nawet na dwa. To mamy już przemielone. Teraz tak. E, co tam jeszcze nam potrzeba? Iron Nuggety, Redstone, Hardener, Hardened Glass. Czy to jest zwykły? Tak, zwykły glass. Nie ma problemu. Z tym sobie poradzimy. Iron. Nawet nie mogę sobie trafić. Iron. Sztuk dwa. Hardened Glass. Sztuk jeden. I Redstone, którego okazało się, że mamy trochę więcej, tylko ktoś zrobił z tego kosteczki i wsadził to skrzynki wiadomo gdzie. Przekopywałem się przez bazę w poszukiwaniu jakichś skrzynek dziwnych pozasystemowych, no i znalazłem trochę. Ok, teraz to wypadałoby przepalić. Dobra. Tym się już dłużej nie będziemy zajmować. Tak, zapomniałem, że tam mam stolik, taki mocno prowizoryczny. Ehm... Aha. To tego sobie jeszcze nie wyciągnąłem. Dobra, to weźmy sobie... Ehm... Tak. Co mamy? I teraz możemy udać się z powrotem do Voida.
I z tego Voida tę rurkę sobie podmienić z tym serwem na coś lepszego. I tak samo ustawiamy sobie na low. A jak to nam się układa? No, jak widzę, leci do najbliższych. W zasadzie to wszystko możemy sobie przerzucić, ten cały przynajmniej cobblestone możemy sobie przerzucić do głównego magazynu, ponieważ my nie mamy odpowiednio dużo miejsca na to, a to jednak, tego jednak wykopuje dosyć sporo. Tak. Tak, dokładnie o to chodziło. Tak, bardzo ładnie. To też, to też, to też, to też już nam nie będzie potrzebne. Tak. Okej. No, trochę tego. Mhm. Tak. Tak, wreszcie się nauczyłem, jak obsługiwać. E, a, nie o to chodziło. Tak, jak obsługiwać Inventory Tweaks. Tak mi się mam, taką przynajmniej mam nadzieję. Dobra, to sobie wszystko pościągamy. To nam nie jest potrzebne. To co prawda sobie zostawimy. Aluminium też. I w zasadzie mamy nauczkę nie ruszać niczego, jeżeli nie mamy w pełni sprawnego systemu. Także cóż, w zasadzie to chyba, chyba sobie najpierw zrobię tutaj ten magazyn logistyczny, a dopiero potem będę się bawić w składowanie własnych rzeczy. O, lago Boga! No, trochę tego. Trochę tego. Okej, w sumie tak też będzie prościej. Dobra. Okej, okej, okej. No, okej. Dobra, to będzie wszystko, czego potrzebuję w tej chwili. I teraz możemy sobie zobaczyć, jak się sprawuje ten system z podmienionym serwem.
Hmm. Czyli to jest. Tak. Zaraz powinno płynąć. Jest trochę lepiej, ale tylko trochę. Mhm. Tylko trochę lepiej. Jeżeli tych itemków jest dużo po... E, dużo różnych rodzajów, to nie ma szans, żeby się opróżniło w czasie, kiedy jest kilka, kilka pod rząd. Lepszy jednak jest system logistyczny. W takim razie co, co mogę innego zrobić, jak wziąć, wezwać sobie e, Bone Meala? E, nie kość, Bone Meal. Tak. To sobie mogę sobie od, odrzucić, odesłać i to przerobić na wersję czerwoną. Dobra. Tak moim zdaniem będzie trochę lepiej. Przynajmniej dopóki nie... Okej. Teraz lecimy. Sobie działa tamten magazyn. Spawn. Nie wiem, czy ten ekstraktor module jest tam ustawiony na Mark trzy. Powinien być, ale... Matko, dalej mam te okulary. Straszne. Eee, zła mańka? Tak, tutaj ekstraktor module to sobie radzi bez problemu. Wypompowuje jak szalony. Tak, bo to jest Mark trójka. Nie ma problemu, wszystko leci tak jak powinno. Trochę, trochę F P S spadają. Ale czy znacznie, no... Dobra, powiedzmy, że mieści się to w normie. Okej. Dobra, e, więc co my w dzisiejszym odcinku jeszcze zrobimy? No przede wszystkim lecimy sobie do naszego świata już. Znaczy do świata do przeniesień. E, I tak, lecę do mnie. I tak, przywołajmy sobie więcej redstone'a. E, redstone.
Może być nawet tyle. Kici, kici, kici. Tak. Dobra, to jest dobre. Tutaj co prawda wszystko jest na maksimum. Tak, tego nie chcieliśmy zamykać. I potrzebujemy tutaj sobie zrobić więcej tych baterii, żeby zrobić akumulatorownię. Tak, ponieważ wszędzie słyszę gościa. Słyszę gościa. Słyszałem takiego czarnego pana. Nie mylić z murzynami. Ale niestety chyba tutaj nie ma, nie ma w, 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 w okolicy. Jest gdzieś na górze. Więc tak, będziemy potrzebować raz, dwa, trzy, trzy, cztery, osiem, dwanaście. Tak, w sumie trzy razy cztery. To jest logiczne. dwanaście redstone celi. Redstone. Oh, wow, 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 wow. Redstone. Redstone cell. Czyli potrzebujemy trochę elektrum, dwanaście diaksów. E, pff, Okej. Okay. dwanaście diaksów. Hardened glass. Raz, dwa, trzy, cztery. Um, tyleż elektrum, elektrum. Raz, dwa, trzy, cztery. E, I żeby zrobić to, to trzeba jeszcze po trzy hmm, ingoty, cztery w sumie. Tak, więc jeszcze, u, zabraknie nam. E, Okej. Więc będziemy potrzebować moment e, gold. Też sobie damy w sumie dwadzieścia cztery golda i silver. Silver też dwadzieścia cztery. Plus lead tylko tylko ile w sumie też dwadzieścia cztery potrzebowaliśmy. Jeszcze trochę redstone'a.
A dobra, to już mamy, to sobie weźmiemy. Więc to wróćmy, żeby się już smelterowało. Tak, powinno nam elektrum w sztukach e, po dwa na, na raz, tak. My w tym czasie zajmiemy się samymi bateriami. Tak. Mamy już tyleż kostek. To nam się mieli. E, wystarczy nam do zrobienia redstone'owych coili. Znowu sobie depnąłem. czternaście sztuk. A, siedem, dwanaście. Nieważne. Trudno. Będę potrzebować jeszcze dwa, dwa elektrum w takim razie. Tak. I, i co? Mm, i lit. Dobra. To poczekamy, aż nam się wszystko przerobi. A w sumie, w sumie długo nie będziemy czekać. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Tak. I teraz... A, te kosteczki musimy najpierw wypełnić. Te kosteczki najpierw musimy wypełnić. No to trochę poczekamy. Dobra, stwierdziłem, że nie ma co tracić czasu, ponieważ zanim to się przetworzy, to powinniśmy już sobie tutaj zmodyfikować ten system. Tak. To tego nie będzie. To musimy sobie wziąć. Uuu, powódź, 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 powódź. Eee, help. Help ściano. Tak. Mamy piękny reaktor, prawda? Prawda. E, nieważne, nieważne, ponieważ to potrzebujemy przenieść tutaj. Hop. Oczywiście teraz znowuż mamy powódź, ale to nic. Tutaj zapchamy i tutaj wymienimy ten kamień z kolei. To nic się nie dzieje. Tutaj będziemy potrzebować... Tak, to jest, to jest output. Jedno jest output, drugie jest input. Ok. Więc to będziemy musieli pociągnąć trochę dalej. Mhm. Dokładnie tutaj. Czyli jeszcze Tu. I nie jestem pewien, czy nam wystarczy Redstone Energy Flux Duct. Nie, nie wystarczy. Nie wystarczy, więc będziemy musieli w pierwszej kolejności sobie dorobić Flux Ductów. Flux Duct, Hardened Glass. Mhm. Ile to nam wychodzi? Chyba osiem sztuk, więc my sobie zrobimy nawet cztery komplety. Będziemy potrzebować jeszcze po cztery. Hmm, po cztery srebra i złota, więc to sobie od razu zamówimy. Gold cztery, silver cztery. Tak. A, tutaj jeszcze mamy zapas, którego nie zauważyłem. Dobra. To i tak na, na, niech się przerobi. To i tak może nam się zapełnić, dlatego że to dopiero się przerabia. Ok. Dobra, to bierzemy co możemy. I hmm. Tak, tutaj możemy już to sobie podmienić. Jeszcze niżej. Ok, ostatecznie takiego wielkiego problemu nie było. To możemy sobie już zakitrać. Eee, to zdecydowanie też. Potem to jakoś sobie uładnię. Na razie nie, nie potrzebujemy do tego mieć dostępu jakiegoś bardzo dużego. Ok. Wow. Duże obciążenie, co? Czy po prostu laguje? Pewnie laguje. A no właśnie. Teraz, mimo że to już jest, to potrzebujemy tu przynajmniej kilku kostek, żeby to się To się połączyło. Chociaż w zasadzie nie potrzebujemy. Na razie potrzebujemy tylko to połączyć. Hop, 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 hop. Będzie. Będzie pracować. Ok, wrócę jak, jak to się przerobi wreszcie. Wszystkie te... W zasadzie to potrzebuję głównie celi. Tak, jeszcze tych dwóch. Jak one się przerobią, to ja zaraz do was wrócę. Okej, to już się wszystko wypełniło, nawet mamy trochę więcej rurek i one też się tworzą w dosyć dobrym tempie. Więc teraz możemy... Ojej, jasne. Nie mamy dość materiału. Teraz powinno być już w porządku. E, hop, e, hop. Tak. Teraz już mamy tyle kostek, ile chcieliśmy mieć. Pan ciemny, i nie mówię tutaj o sobie, dalej się nam tutaj, dalej nam gada za ścianą. I tak. Lecimy. Jasne. To sobie jeszcze zakrywamy. I teraz co do konfiguracji. To nam z od boku leci energia, ale przekazujemy ją na dół. Tutaj nam leci od góry. Przekazujemy na dół. Tutaj leci od góry. Przekazujemy na... Nie. Wróć, błąd. Przekazujemy na stronę lewą. Tutaj od prawej bierze energię, przekazuje do góry. Przekazuje do góry. Bierze energię od dołu, przekazuje do góry. Bierze energię od dołu, przekazuje na bok. Dostaje od boku, przekazuje na dół. Dostaje od góry, przekazuje na dół. Dostaje od góry, przekazuje na bok. Tutaj dostaje od boku, daje do góry. Dostaje od dołu, daje do góry. Dostaje od dołu, ale przekazuje do tyłu. I tak to właśnie ma wyglądać. To możemy sobie uruchomić. I to powinno nam bez problemu już tutaj działać.
Tak. Jeżeli nic nam się tutaj nie pojawia, no to schodzi. To zeszło. To schodzi. Schodzi. Się ładuje. Ok. Ale czy nasze urządzenia też dostają energię? Przydałoby się, żeby coś tutaj się przepalało albo coś innego się robiło. Żebyśmy widzieli, czy, czy to idzie, czy nie idzie. No właśnie, możemy sobie trochę węgla spulweryzować. No, wygląda na to, że działa. Tutaj wszystko leci. No więc wydaje mi się, że wszystko jest w porządku. Taki sobie wężyk wymyśliłem. Tak sobie będzie lecieć. Yy, I co? Co jeszcze? No w zasadzie w tym odcinku to już będzie wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się i do zobaczenia. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach z Mistrzów Minecrafta i Magii i w pozostałych moich seriach. Cześć!